Cześć, jestem Mariusz. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na zimowy spacer fotograficzny. Wczoraj pogoda była dość konkretna, padało, wiało, ale dzisiaj jest w ogóle całkiem inaczej. Coś tam delikatnie pada, ale w ogóle nie wieje, więc jest bardzo przyjemnie. Powiedziałbym, że nawet ciepło. Więc idziemy pofotografować. Zanim ruszymy w drogę, to zrobię tutaj jeszcze jedno zdjęcie, dwa może, tego naszego płotu sfatygowanego, który oczywiście wymaga naprawy. Dobra, robię szybkie dwie fotki i uciekamy dalej. Dotarłem do miejsca, które mnie zaciekawiło, a generalnie chodzi mi o te dwa drzewka, ewentualnie tamto samotne drzewo. Nie wiem, zrobię tu i tu zdjęcia i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Generalnie według prognozy pogody miało kompletnie nic nie padać, a w tym momencie sypie śnieg. I to tak dosyć, dosyć. Więc zrobimy szybkie zdjęcia i chowamy aparat do torby. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Takie drzewo oblepione śniegiem, naprawdę coś fajnego. W ogóle ten śnieg nie przestaje padać, a nawet wydaje mi się, że jeszcze go więcej pada niż przed chwilką. A teraz chyba skierujemy się tam w stronę lasu i tam coś podziałamy. Do zobaczenia na miejscu. Dotarłem do owego lasu i tutaj zainteresowało mnie te drzewo na polu, które już wcześniej robiliśmy mu zdjęcie, ale tutaj chciałbym, żeby te gałęzie i te krzaczki na dole może zrobiły taką formę takiej rampki do tego drzewa, które tam widzicie w oddali. A później wejdziemy tutaj w głąb lasu. Tu też są widoczki obiecujące.
Sam jestem ciekaw, co wyszło z tego poprzedniego zdjęcia, bo ten opad śniegu jest naprawdę dość duży i przejrzystość powietrza jest dość słaba, więc nie wiem, jak to drzewo będzie finalnie wyglądać po edycji, ale zobaczymy. Zobaczcie, jak pada. Statyw zasypał dosłownie przez kilka minut, nie? Także pada dość intensywnie. Dlatego robię szybkie fotki i aparat pod kurteczkę chowam. Znalazłem kolejne miejsce na ciekawy kadr, a mianowicie chodzi mi o ten zagajniczek młodych brzózek. Wykonałem tutaj kilka zdjęć na różnych ustawieniach aparatu z mniej lub bardziej otwartą przysłoną. W edycji zobaczę, które bardziej mi się podoba, które bardziej mi leży, tak? Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Jaki to ma klimat. Mam nadzieję, że chociaż w jakimś niewielkim procencie uda mi się to oddać na zdjęciach. Mimo że nie przepadam za zimą, no to wizualnie to wygląda bardzo, bardzo fajnie. Się tutaj troszeczkę też pokręcę standardowo. I może coś znajdę, jakieś zdjęcie ciekawe. Ależ to wygląda. Tutaj nawet troszkę mniej pada. Te choinki chyba widocznie trochę hamują opad. Nie no, ekstra. Warto było wyjść z domu, się ruszyć. Tutaj też machniemy jakąś fotkę na pewno, bo tak przemawia do mnie to miejsce. Ale ładnie. Tutaj chociaż nie pada.
Ale przed chwileczką się wystraszyłem. Tutaj tą przecinką leśną, powiedzmy, tak w poprzek przebiegł taki bardzo duży dzik. Tylko wszystkie gałązki drzewka takie małe tylko strzelały. A z góry spadają takie wielkie czapy śnieżne. Mam nadzieję, że nie dostanę taką jedną w głowę. Tutaj widać co chwilę na świeżym śniegu ślady dzikich zwierząt. Widać, jak sobie z krajem lasu tutaj spacerują. Ja muszę dostać się do domu, a gdzieś tutaj, zjeść śniadanko, bo jest godzina prawie 13, a jeszcze nie jadłem, ale kawka była, to najważniejsze. Także zachęcam do oglądania. Ewentualnie zostawcie łapkę w górę, jeśli chociaż troszeczkę się podobało. I tyle. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!